Turów stał się symbolem, symbolem polskiego oporu wobec dyktatu berlińsko-brukselskiego, symbolem suwerenności energetycznej, ale też symbolem polskiej suwerenności w ogóle. Stał się jednak też symbolem, o czym powinniśmy pamiętać również, unijnej arogancji. Otóż sędzia z Hiszpanii, zanim zapoznała się z stanowiskiem stron, zanim przeprowadziła w ogóle rozprawę, na wstępnym etapie podjęła decyzję, która nie miała nigdy precedensu na przestrzeni długich lat funkcjonowania T S U E. Zdecydowała się zlikwidować wielki zakład pracy, kopalnie, elektrownie, odebrać pracę tysiącom ludzi, ale też tysiącom kolejnym, którzy z tym zakładem kooperują i są z nim związani. Nie patrzyła na ból, cierpienie, trudy, strach, lęk, który pojawiłby się nieuchronnie w oczach tych wszystkich, którzy ponieśliby dramatyczne konsekwencje tej decyzji, gdyby był w Polsce rząd, gdyby była taka siła polityczna, która chciałaby słuchać Brukseli, na baczność stać i realizować to, co Bruksela mówi. Na szczęście w Polsce była Zjednoczona Prawica. Rząd Zjednoczonej Prawicy i pod silnym przywództwem prezesa Jarosława <clears throat> Kaczyńskiego.